Złota od pszenic, posrebrzone żytem, nigdzie na świecie nie jest tak cudnie, jak na tych łanach słoneczne południe. Wiosna za wiosną i mila za milą, bujne się włosy aż do pasa chylą.
To są kolejne dożynki połączone z turniejem wsi, Święto Plonów, tym razem w Lipsku, ponieważ poprzednie lata robiliśmy albo w Regałówce, albo w Kuriance. No, w Lipsku też występują rolnicy metodą eksperymentu, zobaczymy, jak będzie w tym roku. Tradycyjnie są stoiska promocyjne, jest pawilon medyczny, są przedstawiciele KRUS-u, będą konkurencje, będzie fajna zabawa, no i występy, które słyszymy właśnie, tak? Oczywiście też będzie dobre jadło, nie wiem co jeszcze, ale to jest taka już naprawdę nasza specjalność, ponieważ wsie przygotowują się do tego ostro, mają też swoje pomysły kulinarne, no my próbujemy to w jakiś sposób rekompensować, organizując właśnie konkurs na najlepsze stoisko kulinarne. Dziękujemy rolnikom za ich trud, mimo tych właśnie niesprzyjających warunków i pogodowych, szczególnie już trzeci raz była susza. Tutaj my jako gmina próbujemy im też pomóc, ponieważ bardzo sprawnie powołujemy zarówno komisję, jak i pracę tej komisji suszowej, protokoły i tak dalej. Dziękujemy też Panu Bogu, dziękujemy tym, co wspomagają rolnictwo, ponieważ no, wiele jest instytucji, które rolnictwo wspomagają. Tutaj właśnie obecność KRUS-u. Myślę, że w następnych latach i agencja będzie, i Izba Rolnicza. Także to ma być wspólne działanie po to, żeby nam nigdy tego chleba nie zabrakło, żeby rolnikom działo się lepiej. No, dzięki Bogu dzieje się lepiej, bo widzimy, obserwujemy te zmiany kolosalne na wsi.